Witam was wszystkie byczki, z tej strony Adrian Clarson, ale słuchajcie, dzisiaj nie będę sam, bo będę jeszcze z...
Werką aferką, tak! <laughs>
Mamy, słuchajcie, szybkie podsumowanie pierwszego rozdziału. Rodzina przeniosła się do swojego nowego domku. Wyszło ogłoszenie, że nastaje oczyszczenie. Rodzina broiła się razem ze sobą, pałkami, apteczkami, wszystkim. Dzieciaki chroniła, pamiętam, ukanaliśmy się w kanalizacji i pokonaliśmy strasznego Larry'ego. I teraz, słuchajcie, część druga. Zobaczymy, co się stanie. Pipi, pipi, Wera ma znaczek przyjaciela u mnie.
Tak, ty u mnie też, ale nad głową mam w ogóle jakąś kamerkę wyłączoną.
<laughs> Ty też masz?
Nie wiem, co to jest.
Serio? Masz jakąś kamerkę? Jakiś update? Nie widziałem?
Tak, bo mi się na początku coś pojawiło, nie wiem. Jeżeli wiecie, od czego ta kamerka jakaś jest, to napiszcie w komentarzu.
O, no to, to, to.
Co, wchodzimy tutaj do autobusu?
O, no właśnie, idziemy, idealny. Mamy całą ekipę, bo...
Zobacz, ja mogę tutaj pozycję bojową przybrać.
Właśnie, no. A ja mogę tako, no.
No.
<laughs> Wygląda jakbyśmy chcieli naprzeciwko nas tych, tych ziomeczków. <laughs> A to dzieciaki są jeszcze, bo oni są mali.
<laughs> A to dzieci jeszcze są, o nie.
No, to prawie same dzieciaki są, ty.
Dobra, gdzieś tam zabłądziliśmy i co? Nasze auto się rozbiło.
No, rozwaliliśmy się.
Jejku, aż dym z niego leci. Dobra, czy ktoś tutaj prowadzi?
O nie.
Idziemy prosto na razie.
Dzieci prowadzą, <laughs> to nie brzmi dobrze.
Dzieci. Czy naprawdę to tylko my jesteśmy we dwójkę?
<laughs>
Tam jeszcze ktoś z tyłu jest taki dorosły. Chyba że to nasi rodzice są.
Yy, no, jest w sumie czterech dorosłych jest wtedy, no. Ale oni nie wydają na aktywnych, chyba starzy dorośli.
Okej.
<laughs> To chyba dzia- dziadkowie.
O, coś tutaj jest.
O, i co my tu mamy?
A tutaj musimy skręcić teraz w las.
A.
Ja nie chcę iść do lasu.
O, ale mogę machać, patrz. Bu. Hu, hu.
A no, rzeczywiście.
Zawsze tak od góry się macha, a tutaj tak od boku.
Czekaj.
Kosisz nogi.
<laughs> W ogóle, Adrian, my nie nagrywaliśmy razem prawie trzy lata. Ja nie mówię o bandzie banan.
No w sumie tak, tylko... A, no ta, ta, w sumie tylko na początku.
Ale mówię ogólnie, że we dwójkę nie nagrywaliśmy już prawie trzy lata.
No.
Czemu ja w ogóle życie straciłam? No co jest?
A, bo tutaj spadają w ogóle te, jakiś grad bije dosłownie.
A, ja myślałam, że ja się potknęłam o coś i już tutaj oberwałam.
I ja też dostałem. O, dobra, też dostałem jednego bo bo bombę za, za dziesięć życia, no.
Kurczę, to może lepiej, żebyś ty był medykiem, no trudno. Nikt, no najwyżej, a dzieci mogą leczyć, czy nie?
Ale już się zmienimy. No, wiesz, fajnie by było, nie? Ale dzieci są niestety.
Ej, tu może coś... Ej, pieniądze są w szafce! Mam dziesięć dolarów, no.
Serio?
O, kolejne pieniądze.
O, o, no, faktycznie.
Już mi się ta gra podoba.
Faktycznie.
I jabłko mam.
O, o, to że, żar, ten, no, to właśnie jedzonko, no.
Jabłko chyba wyleczy, nie? O, wyleczyło.
Tutaj powinniśmy powiedzieć wszystkim, słuchajcie, chodźcie tutaj. A, podobne uruchamianie zasilania. Musimy tutaj chyba każdy podotykać. A nie, ładuje się, dobra, ładuje się, to możemy szukać.
Dobra, ja klikam, klikam. A.
Ja więcej szafek, więcej szafek. Musimy tutaj wszystkie szafki wydoić.
Ej, ciemno wszędzie, głucho wszędzie.
Kolejne jabłko.
Trzeba jabłko znaleźć.
O!
Oj, nie, nie działa!
O nie, ja też nie.
Światło.
No i... No i lipa. Mam tylko trzydzieści baniek, no i dwa jabłka.
O, coś się zapaliło.
O.
Tam w ogóle ktoś w więzieniu siedzi. Baza tajemniczego zła.
Baza.
Co to, to jakiś dom z papieru się szykuje?
A tam jakiś...
Jakiś napad na bank?
No to jakiś... Będą, będą, będziemy chyba się musieli bronić w ogóle tutaj, no.
A.
Bo w poprzedniej wersji też musieliśmy się bronić przed najazdem na ludzi na nasz dom. A teraz my chyba do nich. O, i możemy co?
Okej.
Błąd, do kuchni możemy iść albo do sklepu. Mamy tutaj na tablicy napisane. Ale dobra.
Chodźmy do sklepu, bo mamy pieniądze, to trzeba do sklepu iść.
No w sumie tak, tak, bo tutaj hajs się wydaje do sklepu tutaj w tej grze, no.
Mam dwa jabłka. To chwila, tam na górę?
O, i też mam jabłko.
Ej, co tu z tą kuchnią?
Yy, to jest kuchnia, no.
Czekaj, trzeba otworzyć.
Ona jakaś, jakaś półotwarta jest.
Ej, co jest? <laughs> Pomóżcie mi ją.
Wera, sama dajesz radę?
<laughs> Nie, nie daję w ogóle.
Nie dajesz rady? A musimy się najpierw, musimy, musimy do siłowni pójść, żeby to udźwignąć.
Moje ćwiczenie na... No.
A dzieci mogą!
A, bo to dzieciaczki! Aha, o nie.
A to bydlaki! O, otworzyło się.
O, dobra, otwiera się w ogóle.
A, myślałem, że dziecki będą mogli tylko wyjść.
Myślałam, że już ktoś tam, no... Myślałam, że ktoś tam na zawsze już zostanie.
Albo na siłkę będziemy musieli iść. O, o, hajs, hajs.
Jak nacisnę ten przycisk?
Hajsu więcej, Wera.
Hajs, hajs.
Szybko. Będziemy mogli kupić potem lepsze pałki.
A, a ktoś może mi ukraść tutaj z szuflady, czy nie?
Nie, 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 to wszystko, wszystko jest dla ciebie. Tutaj nie ma, że kto pierwszy, to lepszy.
To jak się rzucili wszyscy na pięćset plusy.
<laughs> O!
Dobra, mam. Jednego dolarka jakiegoś podniosłam.
Tu jest, o, mogę zasłonę podnieść. O, i tam coś leży.
A tutaj jest ten szef kuchni.
Na,
Ja chcę pizzę, halo! Dawaj pizzę! Jak się do niego dostać?
to trzeba, trzeba na siłownię pójść i rozwalić chyba jakieś klucze tutaj. Bo tu, da, dawaj!
Nie, ja tam będę pałować te kłódki.
Ja idę na siłkę, nie wiem jak ty, Wera, idę na siłkę.
Tak? No ja na razie idę do sklepu zobaczyć, może coś kupię.
Ja idę... Ja nie, nie chodzę na żywo na siłkę, tylko dopiero się zapisuję, to teraz pójdę chociaż w grze.
A tu jakaś arena jest. Co ja mogę walczyć z kimś? O, tu jakiś indyk jest. Mogę z tym indykiem walczyć?
Z indykiem? A co ja muszę robić? A, muszę klikać. A tam możesz, o, możesz tu szybkość trenować?
A tu wszyscy pakują! Co jest?
No, możesz trenować albo szybkość, albo siłkę.
O, ja, to ja idę na szybkość. No, zajęła mi bieżnię.
No.
No co za... Dobra, o, mogę. Jak to się robi?
No, Wera stoi z, Wera, Wera stoi z tyłu, słuchaj, musisz klikać chyba, musisz klikać cały czas.
Czemu mi się nic nie nabija? A, klikać trzeba coś.
No, myszką klikać, no.
A nie wystarczy spacerować?
Tamta!
Nie, wystarczy spacerować po prostu.
Nie, nie. Aha, no to może, to może musisz...
No.
Ale nie, oni biegają, a ty chodzisz. Do shiftem chyba musisz trzymać.
A, okej, dobra, już widzę, tutaj się jakieś pola pojawiają.
No. A, no właśnie. Tamta mała to ma już trzy szybkości.
O.
Widzisz, jak biega szybko? To przed tobą?
No ja nie wiem, ja jestem... No bo to dziecko jest, to ono szybciej biega, no mnie już wiecie, że tutaj kości bolą, stawy. To ja wolniej biegam. O dobra, mam już dwa, dwie stópki.
O, dobra, ja... Dobra, ja, ja jedną więcej siły, dobra, chociaż coś. Będę lepiej pałował ludzi. Nie bandziorów będę lepiej bił.
Dobra, też idę przypakować, idę przypakować.
No.
O! I raz! I dwa!
O, tutaj oni... Musimy... Uncle Pete chce, żebyśmy jakichś trzech bandziorów na, na, rozwalili. Tak już na środku jest chłop, co daje misję. A ja pójdę na dworze, na, dwo, na dwór i zobaczę, co tu się dzieje.
Mhm, dobra.
Bo tam były jakieś baterie czy coś takiego.
A ja pakuję dalej. Werka pakerka.
A. <laughs> A, tutaj trzeba mieć szybkość, bo tutaj cię mogą te, te graty rozwalić.
O, jakiś komunikat. Coś tam, jakieś wiadomości w T V.
O. A mnie nie ma.
Dobra, przerywam. Czekaj, za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden idę oglądać.
A mnie nie ma. Ja na dworzu jestem.
Porno nie ma.
<laughs> Bateria, to jak, a tu jakieś energy drinki są, ty.
Cicho, bo wiadomości lecą o dziewiętnastej.
Ja, ja mam energola, uciekam stąd i pizza tam leży leżały. O nie, wyrzuciłem je. O nie, muszę je trzymać.
Ostatnio tego Larry'ego, tak? Pokonałeś?
Tak, dokładnie. I teraz będzie jakaś...
No to teraz jego ciało zniknęło.
A, no to super.
O, jesteśmy, Adrian, w telewizji!
Serio? Ja przegapiam, przegapiam serial o mnie, no co ty?
No! Ale fajnie! Okej, jakaś nowa liderka się pojawiła. Scary Mary.
Scary Mary, o.
Scary. I jakieś będą trzy, nie wiem, fazy ataków na nas?
O.
Dobra, co tu się dzieje?
Dobra, i co?
A, tak.
Wave? <gasps> Pierwszy atak idzie.
Teraz będziemy musieli się bronić.
O Boże, to...
Dobra, jak te wiadomości wyłączyć? O!
Mamy, mamy trzydzieści sekund. Może mogę popakować jeszcze chwilę, może. Będę pakować, będę...
Ja zjadłam jabłko. Dobra, trzydzieści sekund. Nie wiem, co robić, nie wiem, co robić.
Dobra, dobra, no. Ale siłownia się zamyka.
Wujku!
Siłownia się zamyka, Boże, muszą wyjść ludzie.
Co? Chodź szybko!
No. Wychodzić szybko!
A ja idę zobaczyć, może coś się w szafkach zrespiło jeszcze.
Szybko ludzie, wychodzić! Nie widzi...
Ej, słyszę samochody! Słyszę samochody jakieś.
Serio? Dobra, idę do ciebie.
No.
Dobra, dobra, idziemy.
O, o.
Kliknąłeś wujka Pita, żeby wziąć misję?
Nie.
Kliknij go, kliknij go, on ma misję dla ciebie.
Klikam, klikam.
Znaczy, znaczy trzech bandziorów będziesz musiała zabić.
No dobra, postaram się.
A te w ogóle? Dzieciaki mają łomy, ty. One mają też jakąś broń jednak.
O, a jedna. Ej, to ja bym chciała łom.
No. Ja też wolę łom, metalową wolę pałkę.
Dobra, idą.
<gasps> Idą! O Boże święty, ile ich jest?
Biegnę do nich. A, tu już są! Tu już są!
Uważaj, Wera!
O matko! Ile ich tu jest?
Umierają ludzie. O, o, dobra, dobra, ale...
Dobra, biję, biję, biję.
Hajs z nich leci jeszcze, ty.
Ach, dobra, mam.
Lecą hajsy normalnie. Wujek Pit nas jeszcze broni.
Dobra, ja zbieram pieniądze tam.
Ja też.
Wy z nimi tam walczcie. I co, nikogo nie zabiłam, ej.
Serio?
Czy zabiłam? Ej, dostałam pienie- więcej pieniędzy dostałam od tego wujka.
A nie, ja też chyba.
Już mi się podoba.
A, może, może nam się udało. Tak, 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 daliśmy radę, no, zrobiliśmy misję. Dobra, dobra, super, mamy pełno hajsu. I sklep otwarty.
Ej, tu się sklep otworzył.
O! I dawaj, co możemy?
Co tutaj jest? Więcej pieniędzy! Możemy za robuxy kupić więcej pieniędzy.
To za robuxy, o Jezus, to nie. No bo tu są jakieś co?
Jakaś Coca-Cola.
Jakaś na siłę chyba.
O, lepsza broń jest. Ja chcę lepszą broń.
Uuuu, legenda.
Jak to kupić?
A tego mają łomy, dobra, kupujemy. Kupujemy, jak to?
Ej, no halo, kupiłam?
O, kupiłem, mam łom. Co nie, to ktoś inny chyba kupił, nie. O, mam tutaj.
To mój jest, no. Kto mi kradnie te łomy?
A, nie, bo te łomy to są... Yy, on, on mi mówi, że ten łom jest... Yy, mamy pałkę, która jest lepsza. O, mam jakiś klucz. On była, ona była lepsza niż moja pałka. To legendarna jest, ty. Klucz jest legendarny.
Naprawdę? Już trafiłeś legendarne coś?
No. Trafiłem najlepszą broń, słuchajcie, legendarną.
O nie.
Ale beka.
O, złoczyńcy upuszczają dwa razy więcej gotówki, ale będziemy bogaci.
Złoczyńcy upuszcz... Uuu, tutaj... To jest w ogóle taki trochę tower defense, takie musisz, żeby są wave'y, przychodzą i cię bronisz się, w, w, jesteś silniejszy, to jest super w ogóle, ty. Super giereczka.
Jakaś arena.
O, no.
A to można się pewnie pobić tak dla... A to tam, tam to ci więzienie było. Dawaj, Wera, kupuj, kupuj rzeczy, no.
Dobra, ja losuję dalej.
Mamy jeszcze jedenaście w magazynie. Bo łomy są takie słabe, mamy, my mamy pałki, to są lepsze od niż co my mamy, no. Niestety. Ja już broni nie kupuję.
No nic mi nie leci, ja już się tutaj spłukałam. O, a niebieski łom? Też jest gorszy.
No, też jest gorszy. Jak ci nie weźmie go do ręki, to jest gorszy.
No to ja już nie mam pieniędzy, wydałam wszystko na łomy.
A ja kupię życie jeszcze trochę. O, ciasteczko wypadło.
To nie była dobra inwestycja, no trudno, zostaję przy mojej pale dyshonoru.
Dobra, mam, mam. O, tu jest hajs jeszcze, ty.
Ej, tu się ktoś bije! Tu można się bić?
Biją się?
Dobra, ej, ja się też biję.
A bo, ta, bo tam jest, tam jest arena, tak?
Chodź tu, chodź tu, tak!
A jo, no. O nie, nie.
A!
Muszę przetestować moją nową, nową siekierę, nową, nowy ten. O, jest tam, no chłop, faktycznie.
Ej, zostaw!
Ej, uważaj, Wera, on cię zabija. O, dobra.
Nie zabija mnie!
Na hita go miałem, ty.
Nie pokonają mnie! Oj, pieniądze.
Na hita ich mam. Dobra, na dwa hity, dobra. Na trzy.
A bo tutaj wzmacniamy swoją siłę, tak też?
Bum, bum, bum. Nie, nie, tutaj po prostu farmimy gotówkę chyba, wiesz?
A, no okej. Chociaż w sumie...
Farmimy golda.
A czy ja będę mogła dokupić sobie życie?
Tylko trochę życia. Możesz, możesz, tam w sklepie jest.
A, to tylko w sklepie, myślałam, że za robuxy.
Tak, tak. Nie, nie, zapadowa.
No dobra, to idę dokupić sobie.
Ale mam, mam pięć ciastek.
Ej, lejsy tu są. Po ile są lejsy?
No właśnie, to kupiłem ciasteczka i ono, ono ci tutaj respi życie.
dwadzieścia pięć.
Tylko w sumie wydałem tyle hajsu na te... Ale nie, mam dużo, mam, mam sto czterdzieści hajsu, a to jest co? To jakiś jest ten, że dopasuj razem chyba coś? Może tutaj, o takie, to, to będzie, to będzie jakiś, jakiś, jakiś pewnie coś, ten, nie?
No, połącz razem, nie?
Jakiś, jakiś sekret, no.
Jakiś sekret?
Patrz, jakiś, o!
No jest coś. Najsilniejsza broń.
Najsilniejsza broń. Widzisz, że ta broń jest najsilniejsza do...
Grabki.
Najsilniejsza, a! Czyli najsilniejsze są grabie, nie, nie ma najsilniejszej broni, najsilniejsze są grabie.
Aha. No, nie wypadły mi.
W teorii.
Ale czekaj, a może komuś wypadły?
No mi też nie padło.
Bo patrz, nie ma już.
Nie no, są grabie u mnie tutaj. Widzę tam.
O, u mnie nie ma.
Serio? Może ktoś ma.
Jest tylko szczotka, ten twój klucz i młotek.
Może ktoś ma grabie. A nie, ja mam młotek, pałkę, miotłę. Ale dobra, dobra. Trzeba słuchać.
Dobra, próbuję. Dokupię sobie tutaj te pieniądze.
Serio kupujesz jeszcze?
Tylko dwadzieścia robuxów kosztują, no.
Lecisz? No w sumie ta, mało tam, nie? Może trafisz jakąś miotłę lepszą, no. Ja idę przypakować trochę, bo nie mogę tak żyć. Nie mogę żyć taki słaby.
O!
Muszę silniejszy.
Miotłę trafiłam! Mam miotłę!
Serio?
Tak, będę mogła teraz zamiatać tutaj przeciwników.
Masz miotłę? Mamy klucz? <laughs>
<laughs>
Wera, słuchajcie, zamiata bandziorów. <laughs>
To była dobra inwestycja w końcu.
To była bardzo dobra inwestycja, naprawdę.
Ej, miotła jest przedostatnia pod względem siły.
O, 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 o.
O! Ale wyczyszczę tutaj zbirów.
To będziesz zawodowe czyszczenie. Teraz tylko trzeba przypakować jeszcze.
Dobra, idę przypakować trochę.
No, dokładnie. Tutaj jest, słuchajcie, teraz wiecie, jak jest jakiś anime leci, to mamy trening arc, nie?
No.
To mamy, będziemy, trenujemy ostro, przypakujemy i zaraz będzie drugi wave.
Kolejna fala, nie? Będzie.
Do kolejna fala bandziorów, no.
A ile przerwy jest między falami?
O! Mogę klikać. Nie wiem, nie wiem właśnie ile jest przerwy, ale będziemy mieli wiadomości na pewno. O, o, idzie, idzie, czterdzieści sekund.
A!
Zamyka się powoli brama już. Dobra.
Prawie się kawą udławiłam.
Trzeba, <laughs> trzeba iść, słuchaj, trzeba iść, Wera.
<laughs> Idę, idę, idę.
Zaraz nas to zamkną. No.
Dobra, wyciągam moją miotłę. Kolejne zadanie. Ej, co to za piesek? Twardo.
To jest questowy jakiś?
Twardo?
No, tu się tak...
Jakiś piesek questowy, no.
Jest piesek, no. Się nazywa Tward...
Co mu Ktoś pomaga?
Nie, czekaj, nie twardo, twado.
Twado. Ktoś mu pomaga, ktoś kliknął misję i ktoś pewnie robi tą misję z tym pieskiem jakąś, że coś, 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 coś może mu robić, nie wiem, jakieś bonusy dawać.
A. Ej, patrz, tutaj się typ zaciął.
O, chłop się zamknął, o nie, nie wejdzie. <laughs> Elo, byku, za późno było czekać szybciej tutaj.
<laughs>
Dobra, tu czekam na nich. Czekam na nich, tutaj się zasa- zasadzkę robię na nich od tyłu.
O, jadą, jadą, no.
Uwaga, ile mamy? O, fala dwa z trzech, dobra. Druga fala.
O, są, dobra.
O kurczę, pełno ich. Dobra, bum, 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 tam ci czekają trochę, dobra, bum, bum, bum. O nie, ci są mocni bardzo.
Bije, bije.
Ci są bardzo mocni.
A!
O, u, o, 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 o.
Ej, ta miotła tak nie daje jakiegoś super efektu. Dobra, udało się.
Serio? O, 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 ja, ja.
O! Wir miecza! Wir miotły!
Wir miecza, aura miecza, dobra. Żyjemy.
O, pieniążki.
Dostałem pełno gotówki od wujka, dobra, wujek sam zawsze daje radę. Dobra. I co, wylosujemy więcej broni?
<laughs> No tam już jakieś resztki zostały, to chyba warto, nie? Pięć w magazynie.
jedenaście jest, no. Ja mam jedenaście.
Dobra, ja, ja w sumie nie potrzebuję, nie? Bardziej chyba życie potrzebuję.
No właśnie, ja też trochę sobie życia kupię, żeby nie było. Mam trzy tylko w magazynie. To kupię, kupię wszystkie żarcia, jakie są. O, dostałem crispy lejsy.
<gasps> Chipsy! A to twoje?
Lejsy.
Myślałam, że moje.
A nie, ktoś zabrał mi chyba. A nie, to było kogoś...
Kurczę.
O! <gasps> Fioletowe lejsy miałem. O, one na pewno całe życie respią. Bo tutaj widzimy, co leci innym, ale nie możemy tego podnieść. O, to ja kupiłem też i to ja też kupiłem. Ja już mam brak w magazynie. No bo ja jabłko mogę zjeść.
Dobra, trzy jabłuszka mam.
I resztę hajsu na bronię. No bo dobra, jeszcze broń.
A ja znowu zero mam.
<laughs> Ja mam jeszcze sześć dych.
No bo wszystko na tą miotłę wydałam.
Bum. Łomek. Bum, łomek i... Łomek? O nie. Brakuje tak mało, może też skupię.
Ja idę powalczyć trochę, bo...
O.
O, pieniądze.
Dobra, dobra, ja, ja, dobra, kupiłem cztery dychy. Dobra, pierwszy będzie boom. Młot i teraz musi coś dobrego, uwaga. <gasps> Miotła! Mam też miotłę, Wera. Tak, faktycznie miotła jest lepsza.
Masz miotłę? Ja tutaj się biję na górze jak coś.
Miotła jest faktycznie lepsza niż ten, wiesz? Niż, niż mój klucz, bo mi wymieniło, no.
Niż ten klucz.
Wymieniło mi to. To ja muszę uzbierać jeszcze dwie dychy i będę miał jeszcze coś jeszcze innego. Jeszcze jakaś inna broń będzie.
O.
O, bum, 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 trenujemy.
Pieniążki.
Nawalamy się.
Ej, ten jest, ten jest kurczę mocny.
Bo tam on jest elita.
No.
Elitarny misiek.
A, to elita jest.
No.
Oj! Znowu wiadomości.
On, on, mam nadzieję, że nas nie bije. Dobra, lary w toku, zużycie energii. Zużywam nam energię, co? Coś, coś się dzieje? O, o.
Coś się zlagowało.
Prąd nam wysiądzie? O nie.
Oho!
O, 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 koniec zabawy!
Ej, koniec zabawy.
A mam nadzieję, że maszyna działa, bo mam jeszcze jedną broń. A, musimy znaleźć generator.
Kurczę. A akurat uzbierałam dwieście dwadzieścia dolarów, no.
Generator jest na zewnątrz, tylko uważaj na te, te. No.
Generator?
Musimy, <laughs> musimy wiosłować.
A, na te spadające tutaj.
Wiosłować na rowerkach.
Granaty.
O, to ty, Wera, to wiosłuj, bo ty jesteś szybsza.
Tak, ja mam iść?
No.
Dobra.
Ja.
Czy ja wiem, czy jestem szybsza?
No, bo ty masz ten. Ty masz tego bucika.
No ta na środku to w ogóle...
A zobacz tam na środku, Boże, ale speeda został.
No, speedrunner jakiś jest. Dobra, to wy wiosłujcie, a ja idę, słuchajcie, po nie wiem co. No, no, no.
No już koniec. O, udało się.
Dobra. Ja tu...
Przywróciliśmy. A czemu ja się tak skradam nagle?
Bo my tutaj powolne skrzaty jesteśmy na, dwo na dworzu. No.
A.
No wujek Pit nie ma żadnej.
Idę.
A, musimy wszystkich rozwalić na górze, jeżeli chcemy ten, dobra. No bo ostatnia rzecz, ostatnia rzecz mamy tu w magazynie. Mam młotek! Mam młotek!
Jej, chipsy!
Mam młotek, Wera! Bum, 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 jeszcze lepszą broń chcę.
Więc ja już na razie się nie biję. Mam całkiem dobry przedmiot. Idę pakować na siłowni tam dalej. Werka kokserka.
Werka kok... <laughs> Werka kokserka.
Werka pakerka.
Hojne widły gnojne mam! To to najlepsza broń, prawda?
Co to?
I... No, hojne widły gnojne.
Widły?
O, i pałkę fioletową dostałem. Ty, wolałem... Wolałem mieć pa...
A to nie pamiętam.
Wolałem mieć widły. Wolałem widły, a dostałem...
A co, już one ci przypadły?
No bo jakby się wymieniały, czyli mam, dostałem jakby najlepszą pałkę jaka jest, ale wolałem z widłami chodzić. <laughs> No nie, moje widły.
Mhm.
No bo ja muszę to pakować ostatnią.
Ale wolno już pakuję, ale już wolno idzie.
Ja ostatnią. Ostatnią. Si... Ostatnią.
Strasznie.
Ja...
Już zakwasy na rękach.
<laughs> Ja ostatnią też muszę dopakować. Bo brakuje mi dosłownie paru. O nie, nie, ja chcę zdążyć.
O, o! Co się dzieje? No znowu, no nie.
Ja muszę zdążyć ostatnią siłę dobić.
Ale psują.
Muszę zdążyć. I...
Oni jadą już. Ej, to trzy auta jadą. Ile wtedy jechało?
W jeden. Muszę zdążyć.
No to teraz jadą trzy.
Muszę zdążyć, mam, słuchajcie, walkę z czasem. Szybko!
Ej, szybko!
Dam radę, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę!
Pozostaniesz tam, dziewczynko, chodź tutaj.
O! Dałem radę, dałem radę.
Dobra. Ej, ją... Tą dziewczynę tutaj zaraz drzwi przytrzasną, a jednak nie.
No, ona, ona tak, ona, ona kozaczy specjalnie.
Myślałam, że ją zmiażdży.
<laughs> Ty, o, Boże, ona tam chce wejść, serio tam utknąć chyba. Dobra.
O, tutaj zmiażdży kogoś, a jednak nie.
O nie. No. Dobra, idą trzy wodze, aż dobra, będziemy musieli, musieli długo bić.
Czy wujek ma jakieś zadanie dla nas?
No, zabić wszystkich bandziorów na górze, ale to my nie daliśmy rady.
Nie.
Tam ich aż po dwadzieścia było. Dobra, piję, piję Energola.
Dobra, szykujmy się. Ostatnia fala, ostatnia fala.
Piję Energola, dobra.
Ej, to, to są jacyś mocarni.
O nie, Boże, wielki King Boss.
Ach!
Chryste Panie, widzisz go? Ta, najpierw małych, najpierw małych.
Ja na razie małych biję, wiesz? Tak, widzę, widzę.
Najpierw małych, dobra. Same elitarne potwory tutaj są. Dobra, trzeba dobijać, trzeba dobijać. Bum. O Boże, umieram, umieram.
Mm, gincie!
Ła. Jem chipsy.
A, jedz chipsy, Adrian! Chipsy ci dodadzą.
Jem chipsy.
Ej, ile się goni tam, co jest?
Jem chipsy.
Biegnę!
A, bije się, bije się.
Biegnę! Z miotłą!
Damy radę.
Robię Harry'ego Pottera!
Damy radę. Nie po to tyle ćwiczyłem.
<laughs> Zamiast latać na miotle, to będę biła miotłą.
No. Nie po to tyle ćwiczyłem, żebym jakieś pobiły. Jeszcze tu jeden został.
Dobra, i teraz boss. I teraz boss.
Tak. Teraz boss. Dobra. Boss ma jakieś armory aż. O.
Wyleczona? O, halo!
Co my? O nie, a, musieliśmy, nie, nie, nie zrobiliśmy czegoś, dobra.
Kogoś brakuje.
Ocaliliśmy pieska. Wujek Pit nam pomoże i co? A, każdy jeden pancerz zdejmie pewnie. Ta, no. Ale nie, nie, nie mamy. Nie mamy najłatwiejsze jak mo- mogliśmy.
Ej, fajnie!
Jeszcze powinniśmy coś tam dokończyć. O, ma, ma chwilę stuna?
Dobra, a jak mu zdjąć pancerz?
Nie wiem. Nie, boję się, że... O, dobra.
Oj, oj, oj!
O, no, trzeba uważać.
Zamachnął się swoim łomem.
On będzie...
On ma dwa łomy w ogóle, ty.
Chryste Panie! O nie! Trzeba uważać, dobra.
Ej, nic mu nie robimy. Ała!
Trzeba uważać, bo ma ataki takie...
Oj, nie, na mnie się skupił, na mnie się skupił, na mnie się skupił.
Uciekaj, Wera, uciekaj! Uciekaj!
Zostaw, zostaw, zostaw.
O nie, ciekawy! Dobra.
Aj!
Gdzie?
Myślałam, że to będzie takie mega trudne, a co się okazało?
Też się, też się bałem, jak zobaczyłem.
Jeżeli to już jest koniec, ała, ale mnie przewróci.
O nie, Wera, tak mówiłaś, że takie łatwe, a zaraz byś tutaj umarła. Ja tu w ogóle mam bardzo mało życia.
<laughs> No bo z wiru miecza mnie tutaj, z wiru łomu mnie strącił.
Do wiru łomu.
Oj, on się przewrócił teraz.
Tak. Już umarł, umarł, umarł.
Lejemy! Zniknął.
Trup.
Wbiliśmy go w ziemię.
Dobra, zostaliśmy osiągnięcie, dobra, to jest nasza baza.
Do piachu poszedł.
Przyjęliśmy bazę. O!
Zadałam najwięcej obrażeń!
Werka najwięcej waliła z miotły. O to kurde, no.
No! Ja cię kręcę.
No to fajnie, że powiedzieli.
No bo ty z pałą w ogóle latałeś.
No właśnie, no bo mi ale ta pałka jest dobra w teorii, chyba.
A.
No właśnie.
O, jest tutaj ta.
Jeszcze ona musi, przecież główny, główny zły bohater.
Jak ona się nazywa?
Miss coś, Miss, nie wiem. Miss Złaga jakaś. Miss Złaga.
Misaga.
O, dobra. Zamknęła nam wszystko i co?
O, o, lasery.
Nie możemy wyjść, nie możemy wyjść.
Jeszcze safe jest, no właśnie pod nią.
O, o, ale będzie hajsu, moi drodzy.
Ale tam pieniędzy będzie.
Sztabki złota. Dobra, musimy teraz tam wejść.
Czarna dziura.
Ale ja nie jestem gotowy, ale no w sumie nie mam wyboru. Mam bardzo mało życia, nie podoba mi się to. Ale dobra. No tak wiesz.
Tak?
No tak mniej niż, mniej niż połowę, nie?
Ale w razie czego chyba się odrodzisz, nie?
Co my tu mamy? Jakieś laboratorium. O, mogę coś wrzucić?
Ej, kosz na śmieci jest.
O, od... O, coś będzie, coś będzie, na pewno coś będzie, nie wierzę, że nie.
O, można przeszukać, no, kosz na śmieci.
A nie, nie ma nic. Dobra, ale to wiemy co robić, dobrze, dobrze, <laughs> będziemy wszystkie...
Nie, nie ma nic. Tylko śmieci.
O, to są drzwi, ty.
Ja idę sprawdzać kosze na śmieci.
O, tu mam jakieś kamery, widzę was wszystkich.
<laughs> Co, nic?
Widzę was wszystkich, jak torturowali tego, zło, tego złego.
Dalej nic? Dawać! O, wypadło mi coś! Bateria jakaś.
Jakiś kod trzeba chyba ustawić. Niebieski?
Ej, wyrzuciłam tą baterię. O co? No, zabrała mi baterię!
Halo?
Halo! Złodziej!
Ty, tutaj trzeba jakiś kod rozrobić. Ty, Wera, umiesz w kolory? Jesteś dziewczyną, umiesz w kolory?
Tak.
Tutaj trzeba...
Tak, tylko czekaj, baterię wsadzę. O, dobra, idę.
To musimy jakoś kolory chyba zmieszać, żeby one były takie, jakie jest tam. Ja nie wiem.
No, biegnę, biegnę. Co to jakaś...
Nie.
Tutaj? A, że ten? No, fioletowy z czarnym chyba, nie?
Żeby jakiś taki, żeby... Żeby jakieś takie kolory, bo tam jest taki fioletowy, wiesz, to to zrobiłem. A i tu jeszcze jest coś na środku.
Aha. To to z białym chyba wtedy. O.
O, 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 babka zrobiła.
No.
I mamy coś, apteczka, no, zabrała mi! No nie!
O nie!
Zabrała mi apteczkę moją!
Dobra, dawaj na nią z miotłą.
A ja nie mam życia.
To tamta mała?
Ja!
Do śmietnika z nią!
No ta mała mi zabrała. Do śmietnika z nią!
Dawaj, łapią i do śmieci.
Rzucamy ją! <laughs> Zabraki.
<laughs> Dobra, chodźmy tutaj, bo... Ej, to tam już walka z bossem jest. E, to może lepiej do sklepu najpierw, co?
O, o, nie! A mamy jakiś...
O, jednak nie.
O! Ja pierwszy jestem oczywiście z przodu, ja byłem na samym końcu. O, stoi ekipa. I co?
Nie możemy chodzić, o. I chcemy się bić z nią? A, nie mamy wyboru, dobra. Nie mamy wyboru, ja nie mam życia generalnie, bardzo się boję trochę.
Dobra, ja biegnę, ja biegnę.
Wera tankuje.
Oj, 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 ale spadają szybko, ty.
Wera tankuje.
Ja najpierw tych tutaj wy, wy, wykończę.
Dobra, bom, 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 dobra.
O!
A co to jest?
Gdzie ona jest? Gdzie ta pudernica?
Pudernica. O nie, lawa! O Boże, lawa się wylewa.
A! No i co teraz?
Lawa leci! Lawa leci! Halo!
Ej.
Boże święty, boję się! O, dobra, żyjemy.
Dobra, stanęła.
Dzięki Bogu, już myślałem, że serio.
O, tam jest na górze, widzę, patrz. Tam jest.
A jo, tam jest, no. Nie mam jakiejś rakiety, żeby, żeby ją strzelić?
Chodź tutaj.
O, idzie. Idzie.
Biję ją! Biję!
Zielony, zielona ladacznica.
Biję! Biję!
Bo...
A! No co ona się tak skrada?
Bo nie możemy jeszcze bić.
No chodź tu!
Nie, mo nie, nie możemy jeszcze bić, nie możemy. Jeszcze chwila.
Jak to nie możemy?
Let's dance, o.
Let's dance!
Pi, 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 to, to, to ona coś tu respi. Coś tu się pojawi.
Ej, a może ją tutaj odkręcić, bo ona coś z tyłu na plecach ma te. Ej, wir miacze!
O, o, uwaga, będzie wir miecza!
Co jest?
Wirki miecza robi! To jakaś róża jest.
Jestem szybsza teraz.
Boże, zabiła nam kolegę.
Co?
Kolce jeszcze wypadają jakieś.
Ale ja nie mogę w ogóle jej trafić.
Nie, no nie, on, on musi się zatrzymać. Musi się zatrzymać.
A.
Teraz! Teraz mamy okazję!
Dobra, biję!
Dobra, bum, została.
Biegnę!
O, uleczyła mnie. Uleczyło mnie to. Ta mnie uleczyła.
Aha, czyli ona tak po jednym razie trzeba ją będzie... Oj, lawa, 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 lawa.
O, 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 z tamtej, z lewej strony, z lewej będzie, lewej. Tam się, tam się pali. Do prawej chodźcie.
Widzę, widzę.
A nie, dobra. Tak? Tak. Tamta się zjara, tamta się zjara, patrz. O, trzeba być w rogu.
<laughs>
Trzeba będzie być w rogu. Uwaga, uwaga! Trzeba być w rogu tutaj.
W rogu?
Tutaj, no, bo tam będzie zaraz z tego wyleciała. Tutaj jest, tutaj jest strefa bezpieczeństwa.
A jeszcze jeden jest, rzeczywiście.
I teraz tam, teraz tam. Szybko, szybko.
Ej, prawie bym spadła na dół.
Szybko, szybko. Ta w ogóle Envil mnie uleczyła, ona jest doktorkiem.
Biegnę, biegnę.
Ej, co tu się dzieje? Deska spada? Coś tu się dzieje.
Ej, co to?
Trzeba skakać.
Róże jakieś. Oj, oj, oj.
Do róży nie podchodź, one kolce się strzelają, no. Dobra, Ewi, pomóż, pomóż mi, Ewi, Ewi, Ewi. Ewi jest kochana, ona jest naszym lekarzem tutaj. Ulecz mnie, ulecz mnie.
A, bo ona tą apteczkę przecież ci ukradła. To ona może dzięki temu może leczyć.
A, bo to, to, to o, to, to, to dziecko mi ukradło apteczkę moją i teraz leczy nią, tak?
No to ona. Tak.
Myślisz, że ci wybaczę? Że tą zbrodnię Wera i przypomniała, że złodziejem jest.
A! <laughs>
<laughs> Dobra, chociaż mnie uleczyła.
No już kończ to kręcenie, bo ci się w głowie zakręci zaraz, babo.
O, deska spadnie może? Nie? O, mamy, mamy ją!
Dobra, lejemy!
Bum! Bum!
Uderzyłam ją.
Tak, dobra, ostatnie kręcenie i będzie po niej.
Ojej, ja.
No.
Ej, aż mi się taki program przypomniał.
O! U.
Gwiazdy tańczą na lodzie i ona tak, nie wiem, czemu mi przypomina.
A, no, w sumie.
Ej, zostaw mnie! Ej, no co jest?
Wera, zaraz ty będziesz, zaraz ty będziesz tańczyć na lodzie, uważaj, Wera.
Nie no.
O! O, dobra.
Gwiazdy tańczą na lodzie.
Na lodzie!
<laughs> No ona tak wygląda.
Uuu. Uuu.
No.
I, no halo. Koniec kręcenia się? Halo, halo? Dobra, porozwalała sobie wszystkie te swoje róże, dobra, i co?
No i mamy, mamy, mamy bu...
Jest! Zawalamy ją! A! No co to za pół?
No nie, no żartujecie sobie z nas chyba.
Kto ją uderzył? Kto ją uderzył?
Nie wiem, jakieś dziecko. Jakieś dziecko chyba ją walnęło.
No, pewnie najsłabszym łomem, no co jest?
No nie.
Ej, czekaj, bo lawa, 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 lawa!
Boże, tak szybko? Co tak szybko? Co ona taka? A, pewnie nam połowę planszy pewnie nam uwali.
Aha.
A ta kozaczy, patrz, ta kozaczy, widzisz, no chyba chce umrzeć chyba. Ona chyba chce umrzeć z moją apteczką. Nie możesz już płacić za respawn, powodzenia. O, nie możemy się zespić, jak umrzemy teraz.
Ale nie padliśmy nawet.
No ja wiem, ale teraz jak umrzemy.
Ojeju, czekaj, patrz, bo jakieś, jakaś inna kamera jest teraz.
O, no.
Co jest? Co to za...
Teraz jak umrzemy, to nie możemy się odrodzić już. Ostatnia szansa jest teraz, nie możemy.
O nie, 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 nie.
Dobra, dobra, musimy przeżyć.
Ej, ja nic nie widzę tutaj. Mała kamerka.
Musimy przeżyć. A! O nie, Boże, kolce biją jak przechodzisz, jak są, jak są.
A!
Dobra, trzeba uważać. Trzeba uważać, nie można przechodzić.
A!
Na, na pewno ta deska tutaj będzie przydatna do czegoś. Na pewno. Dobra.
Dobra.
Dobra, dobra, żyjemy, żyjemy. Uważaj, Wera, uważaj. Uważaj, uważaj.
Uważam, ale jest ciężko.
A! Dobra. Jest ciężko, to prawda? Kamera jest bardzo dziwna. Najlepiej stać na środku, najwięcej opcji masz wtedy.
Huh.
No. No i co, no, kozaczycie?
Koniec, zmęczyli się.
Koniec, koniec, męki?
Ej, co, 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 co? Nie! Co to za turbulencje?
Zjada ich?
Ej, deska się rusza, szybko, chodź tam!
O, deska! Co tam?
Skakujemy tam?
No, o, wyrwaliśmy deskę w kosmos. I co? I co? I co?
Ej, ktoś tu wszedł, piesek wszedł.
O, Lary i piesek. O nie, spadają bandyci.
O, o, leci coś z góry.
Bandziory.
A, mandziora.
Dobra, trzeba się pobić. Ja za dużo życia nie mam już. Dobra, bum.
Och. Dobra, ja tu biję.
O, o, o. A to takie elitarne. Całkiem mocne.
Ała, ciężko z nimi jest.
No, no, wszystkie na ciebie się rzuciły. Dobra, mamy, mamy.
Mm, aj, padam, padam, padam! Kto mnie może...
Padasz?
Lecz mnie tutaj, dziwojo!
Lecz nas! Lecz nas!
O, dobra, uleczyło, uleczyło, dzięki.
No, lecz nas też. Lecz też mnie.
Dawaj, dawaj.
Envy też mnie polecz, no proszę cię! Ja nie mam na dwa hity.
A może ona ma tylko jednego...
A! O, żyję.
Aaaa!
O, uleczyła mnie, uleczyła mnie, dobra, dobra, żyję, żyję, żyję. Prawie umarłem, ale żyję, dobra. Uwaga, tam będzie cień.
O, o, uwaga, uwaga. Nie!
Lekarzu, nie umieraj. Boże, goni za tobą, Wera, uważaj!
Nie!
A!
Mnie uderzył!
Do, dobra, trzeba być na ręce po lewej jej, bo ona, ona, dobra, trzeba tam być, tam być trzeba. O, tam być trzeba, Wera, on cię zepchnie, uważaj.
Jak mnie zepchnie?
No, trzeba być, trzeba być.
Ała! A, dobra, już rozumiem. Dobra, okej.
Z drugiej strony łapy trzeba być, no. Szybko tam, szybko, szybko.
Biegnę, biegnę.
O, dobra, dam radę.
Uff. Dobra, zrozumiałam już.
Tak, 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 to takie ciężkie trochę, no.
A masz!
Na start.
Miot z mioty.
Dobra, ja to się szykuję. A! Zostałem!
Adrian!
Za blisko stanąłem! Cień przecież był tak daleko. A, i uderzył w nią.
O, ją uderzyło, patrz!
No. Dobra, ja ledwo żyję, nie damy rady tego przejść do końca, mi się wydaje. Chyba że będzie nas Envy.
Oj, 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 oj. Co tu się dzieje?
Oj, oj, oj. Oj, oj. Ciężkie, moi drodzy, ciężkie.
Ale piekło, ale piekło.
Piekło Larry'ego.
A.
A! Nie, naszą healerkę zabija tam. Mała, lecz nas, zabrałaś tą apteczkę, to co? Teraz ją używaj. Co, ona jakieś ograniczenia ma?
O, o, o.
No mała nie ma nawet kija, ona ma apteczkę. O, oj, pstryka palcami w nas. Strzela z palca.
A, a.
Strzela z palców, słuchajcie. Ała. A, a, o, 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 o. Boże, w samym centrum ognia jestem. Z każdej strony mnie biją. O, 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 o! Dobra, żyjemy.
Ja nie mogę, co ty za gry
O!
To już się powoli ciężkie robi, Wera, nie wiem jak ty. Yy, teraz bandziory. Tak, ręce. O, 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 o. Dobra.
Nie.
Szybko, szybko w prawo. O nie, dostałaś, Wera, nie!
Nie,
Żyj!
ale no przeszłam przecież, to jest niesprawiedliwe.
A! O, zdążymy. O nie, dostałem!
No nie, tego się nie da przejść.
O, o prawo, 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 prawo. O, dobra. Dobra, i, i lewo, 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 lewo. O, dobra. O nie! O, dobra. O. Ten cień jest taki stresujący, ja nie wiem. O nie, jeszcze prawo, no co ty, jeszcze raz?
Biegnę, biegnę.
Aaaa, no nie dostałem! Boże, ostatni, jeszcze jeden hit i umieram.
Adrian!
Jeden hit i umieram. Ostatnie uderzenie, umieram już. O dobra, to będzie ostatnie uderzenie, Wera.
Co jest?
Uważaj, nie, szybko! O nie, umarłaś! Werka, Werka z polem!
Nie!
O nie, zostałem sam!
Kurczę, szkoda, że nie mogę się zrespić.
No już nie można.
Ja myślałam, że to już koniec będzie.
Nie damy rady! Nie damy rady, tak blisko jesteśmy, ostatnie życie jej zostało, a ja jestem dosłownie na hitka jednego. Nie!
Szkoda, że nie można się zrespić tutaj, kurczę.
No już nie można. Było napisane, że nie można, a ja nie wytrzymam długo bez Wery już. Sam zostałem tylko z tą złodziejką małą. <laughs> Z małym... Ona ma jakąś wodę, se pije. Dałabyś coś, podzieliłabyś się czymś. Pstryka palcami, ostatnie pstrykancia. No i mnie za... laser, no odpalił laser nagle. Laser z oka odpalił jeszcze. I niestety mała została sama.
Oho, ho.
No więc słuchajcie, moi drodzy, niestety Scary Larry, ta Miss Scary Larry, zielona generalnie trupia babka jakaś zła, nakręcana, pokonała nas. Mnie, pobie- mnie, mnie słuchajcie, rozjechał laser, Werę, niestety ostatnia ręka dosłownie strzepała ją niestety.
Niestety.
No i co?
No i nic, trzeba próbować dalej następnym razem.
Może kiedy indziej się uda, słuchajcie, może kiedyś jakąś bandą banan całą razem to przyjdziemy sami na przykład, nie wiadomo. A na razie, słuchajcie, moi drodzy, żegnamy się i ostatnie słowo mówi Wera, a będzie to...
Pa, pa! Czy to nie miało być to?
Więc <laughs> cokolwiek, ja tak zawsze troluję ludzi.
Aha!
<laughs> Dobra. No, wow!